Rozmawiałyśmy o bezpieczeństwie i rozmawiałyśmy o tym, jak nie należy zaczynać swojej przygody motocyklowej i co zrobić, żeby było to dobrze. Słuchajcie, większość ludzi myśli, że kupując, albo młodych ludzi, myślą, że kupują, robią prawo jazdy, wsiadają na motocykl, jadą na drogę i często wydarzają się złe rzeczy, tak? Że są wypadki i tak dalej. Więc chciałabym powiedzieć o tym, że nie bójcie się jeździć na tory i korzystajcie z trenerów. To naprawdę bardzo pomaga, ponieważ wyzbywamy się złych nawyków, uczymy się właściwej pozycji, właściwych zachowań na motocyklu i unika to wielu niebezpiecznych sytuacji. Nawet tory asfaltowe w tym przypadku, o tych też bardzo często mówię. Ludzie myślą, że jeśli kupią motocykl i pojadą na drogę, to nauczą się tam wiele, a na tor jedzie się wtedy, kiedy się jeździ już bardzo dobrze. Zupełnie odwrotnie. Najpierw jedziemy na tor, żeby poznać ten swój motocykl, wczuć się w niego, zobaczyć, jak się hamuje na mokrym, na suchym, czy to jest bezpieczne. Nawet jak się wywrócimy na tym torze, to jesteśmy w bezpiecznych warunkach. W momencie, kiedy poznamy swój motocykl i wyjedziemy na drogę, to już mamy na tyle zakodowane te zachowania, że jesteśmy w stanie w wielu sytuacji wyjść obronną ręką bez słabych konsekwencji. Dlatego najpierw tor, najpierw treningi, trenerzy, dobre nawyki, a potem jeżdżenie po drodze, bo droga nie jest do ścigania. Tory. Dlatego namawiamy do trenowania.
Tory.
Oczywiście też ważna sprawa, jeśli chodzi o enduro. Bardzo dużo rzeczy jesteśmy w stanie nauczyć się na takim motocyklu w terenie i to być może jest dobra droga, żeby zacząć w ogóle drogę motocyklową. Właśnie od terenowego motocykla, a potem dopiero przerzutka na sporty.
Tak, dużo kwestii, rzeczy, zalet też właśnie przekłada się z wersji offroadowych, których możemy nauczyć się na torze. Główną zaletą jest to, że na torze jeździmy w jedną stronę i wszyscy wiedzą, gdzie mają jechać, a na ulicy czasami to wygląda różnie.
Oczywiście nie mamy tylu zagrożeń, tak? Nie mamy słupów, nie mamy śliskich, rozjechanych ślimaków, <laughs> żwiru, mokrych liści i tak dalej. Możemy uniknąć wielu rzeczy.
Skórek od bananów.
Tak, dokładnie. Tutaj trochę się śmiejemy, ale to rzeczywiście tak jest, że tam nas wiele rzeczy nie zaskoczy. A też nawet jak nas coś zaskoczy na torze, no to mamy szansę się ratować i potem możemy mieć dobry nawyk, jeśli to spotka nas to na ulicy. Też nawiązując do dzieci, my uczymy dzieci jeździć po miękkiej nawierzchni, po torze, po trawie, po piachu, ale potem te dzieci się przesiadają też na inne motocykle, bo to jest tak, że Fabryka Mistrzów jest takim poziomem podstawowym do takiego momentu, w którym jesteśmy, jeśli już dziecko jest na takim poziomie, że już więcej nie możemy mu dać, to wysyłamy ich do zaprzyjaźnionych szkółek, które uczą już na wyższym poziomie, albo idą w stronę supermoto, asfaltu czy motocrossu, ale na wyższym poziomie. Przesiadają się na inne sprzęty i też dajemy im drogę do dalszego rozwoju. To nie jest tak, że tutaj Fabryka Mistrzów jest, ogranicza się, uczy wszystkich, tylko uczymy do pewnego momentu, a potem wysyłamy dzieci w dalszą drogę.
<laughs> Dalszą podróż. Oczywiście to tak naprawdę jest najważniejsza kwestia w ich rozwoju, więc
Tak, często moi znajomi trenerzy, którzy przychodzą do nich dzieci, mówią, nie, to jest jeszcze ten poziom, ja Cię mogę nauczyć kolejnego etapu, a Ty idź tam, tam się nauczysz, tam się poprzewracasz, tam nabędziesz tych pierwszych umiejętności, a potem przejdziemy do tego etapu bardziej skomplikowanego, trudniejszego, takiego zawodowego.